Seks dobry wszystkim. Tak, próbuję nagrać ten film dzisiaj, co ciągle mi coś nie wychodzi. Mam nadzieję, że wyjdzie teraz. Przepraszam za mój głos, jestem przeziębiona, nie da się tego ukryć. E, oprócz tego co? No oprócz tego mamy dzisiaj dzień księżniczek. Będzie o tym, dlaczego kobiety nie powinny zachowywać się jak księżniczki. E, nazywam się Ania, jestem edukatorką seksualną, e, konsultantką tej party. Uczę, mówię, piszę o seksie, e, prowadzę ten kanał, ale też drugi kanał, e, na którym są gadżety i jestem gospodarzem trzeciego kanału Tulipan T V, który Wam bardzo polecam. Wszystkie te kanały są w stopce, tu w podpisie do filmu. Ja dzisiaj trochę po królewsku, bo będzie trochę po królewsku, bo będziemy mówić o tym, ja będę mówić, a wy mam nadzieję, że się dołączycie. Będziemy mówić o tym, że kobiety popełniają błędy w łóżku i właściwie zachowują się jak księżniczki. I to nie jest za dobrze. Więc ja takie błędy zebrałam i mam nadzieję, że te dziewczyny, które tak się chętnie uczą i chętnie rozwijają, posłuchają mojego filmu, wsłuchają, zastanowią się i przestaną te błędy robić, bo to tylko na dobre wychodzi. W ostatnim filmie trochę dostało się ode mnie mężczyznom. Właściwie dostało się redakcji Playboy kropka p l i mężczyznom pośrednio e, za pruderyjne podejście do tematu seksu analnego. E, no dzisiaj tak trochę chciałam zrekompensować mężczyznom, albo raczej trochę im odpuścić chwilowo przez moment. Będę się wspomagać telefonem, bo zapisałam sobie te błędy na nim właśnie, na, w notatce i trochę będę się posługiwać. Mam nadzieję, że dzięki temu moja wypowiedź będzie spójna, klarowna. Zresztą dużo łatwiej było mi zebrać i spisać to wszystko, a nie szyć na bieżąco, co tam miało być. Więc zacznijmy od tego, że kobiety księżniczki uprawiające seks nie mówią partnerowi Co lubią w seksie. Dlaczego nie warto nie mówić, co się lubi? Nie wiem, czy nawet trzeba to wyjaśniać. No w momencie, kiedy nie mówimy o tym, co lubimy, albo czego nie lubimy, albo no jak preferujemy robić to czy tamto, no to po prostu czekamy, aż to się nagle stanie, aż ktoś się domyśli. No, nie mamy zbytniej szansy na to, że ktoś się akurat wstrzeli w naszą preferencję, w nasze gusta. No, możemy na to liczyć, ale czasem czekają później kobiety latami na to, żeby jakiś mężczyzna, ten czy inny, z którym są, zorientował się, że ona coś tam lubi. Więc rzeczywiście to jest błąd niemówienia, co się lubi w łóżku, jak się lubi uprawiać seks, albo jak się nie lubi uprawiać seksu. Dlaczego kobiety to robią? Trudno powiedzieć. Może po prostu są tak wychowane, że kobieta nie mówi, nie wyraża swojej opinii, nie chce, e, tylko przyjmuje i dostaje to, co jej jest dane. Trochę właśnie jak te księżniczki, tak? Które czekają na tego księcia i on je wybudza, te księżniczki, z tego snu na wieży i one po prostu już są szczęśliwe przez sam fakt. E, Natomiast e, mówienie, czego one by oczekiwały, jest czymś absolutnie e, abstrakcyjnym. Więc to jest pierwszy błąd. Drugi błąd trochę wiąże, znaczy mocno wiąże się z tym poprzednim. Kobiety liczą, że mężczyzna się domyśli. Nie dotyczy to wyłącznie seksu, to często dotyczy również takich zwykłych, codziennych rzeczy, gdzie kobiety potrafią komunikować coś w bardzo niebezpośredni sposób, bardzo dookoła, a mężczyźni, no co mogę powiedzieć, no nie domyślają się i frustrują się i nie rozumieją, czemu ona jest zezłoszczona i obrażona. E, oczywiście ona mu nie mówi, dlaczego jest, bo ona liczy, że on powinien to wiedzieć, więc to trochę, trochę takie w kółko Macieju. E, mężczyzna w łóżku nie domyśli się, co lubimy, czego pragniemy, o ile mu tego wyraźnie nie powiemy. Trzecia rzecz, której księżniczki nie robią, to masturbacja. Księżniczki się nie masturbują, bo księżniczki się nauczyły, że nie wolno się dotykać tam na dole, tam to jest brudno, tam trzeba czyścić, myć, szorować, a broń Boże się tam nie dotykać. Zresztą w ogóle z masturbacją rzeczywiście jest tak, że wiele kobiet traktuje masturbację jako coś, co, do czego nie warto się przyznawać, nie należy się przyznawać, to jest jakiś wstyd. Masturbują się faceci, nastolatki, a dziewczyny to tak raczej nie, chyba że są jakieś zdesperowane, więc E, drogie panie, drodzy panowie również, e, możecie to przekazać swoim partnerkom. Masturbacja jest bardzo zdrową aktywnością seksualną, która zapewnia nam e, wiele korzyści zdrowotnych, a przede wszystkim pozwala nauczyć się własnej przyjemności. Czyli jeżeli nie wiemy, co nam sprawia przyjemność i co możemy powiedzieć naszemu partnerowi, warto, żeby się na przykład masturbować, żeby się dowiedzieć, co nam będzie się podobało w łóżku. Czwarta rzecz, którą robią księżniczki, to odgrywanie scen w łóżku. Odgrywanie teatralnego seksu rodem z filmu, em, ustawianie się pod odpowiednim kątem, wyginanie ciała, ale też jęki, krzyki, stęki nieadekwatnie do poziomu podniecenia, nieadekwatnie do sytuacji, ale też na przykład niezgodnie ze swoją pobudliwością seksualną, za to zgodnie z tym, czego się naoglądały w filmach, czego sądzą, partner będzie oczekiwał. To ma silny związek z taką postawą też obserwatora w łóżku, spektator, tak? Czyli ktoś, kto nie uczestniczy sam, nie czuje, że uczestniczy, nie odczuwa rzeczy w ciele własnym, a przede wszystkim e, przygląda się sobie, sytuacji i ciału. E, W takiej, w takiej sytuacji no, nie ma mowy o orgazmie, o przeżywaniu naprawdę dużych uniesień w seksie, choćby nie wiem jak głośno było, było wykrzyczane, e, wykrzyczana ta udawana rozkosz. E, Kobiety, e, obserwując, e, zamiast uczestniczyć, ograbiają się z bardzo ważnego elementu seksu, czyli z bycia w samym środku akcji. Z tego obserwowania bardzo często wynika kolejna rzecz, czwarta, którą, czy czwarta, dobrze mówię? A, piąta. Z tego obserwowania wynika piąta rzecz, która powoduje, czy z powodu której kobiety e, popełniają, znaczy jest to kolejny błąd, który dziewczyny popełniają w łóżku, a mianowicie kobiety zadręczają się, że nie mogą dojść dość szybko, to znaczy, że droga do ich orgazmu trwa i trwa i trwa. Droga do orgazmu trwa, może trwać bardzo długo. O tym mówię w filmie o dochodzeniu i dlatego zapraszam Was do tego filmu, już w, pod spodem będzie link. Więc kobiety Dochodząc czy podniecając się do orgazmu, wędrując tą drogą, najzwyczajniej w świecie zadręczają się, że to długo trwa. Nie myślą, że to jest naturalne, że po prostu tak mogą mieć, tylko myślą obsesyjnie o tym, że to trwa bardzo długo. Oczywiście jak zaczynają o tym myśleć i mieć z tego powodu stres, to to się przesuwa jeszcze bardziej. Czyli uczestniczą w sposób teatralny, a przy okazji mają żal do siebie samych, że to tak długo trwa. Z tego, z czego to wynika? No oczywiście też z takiego naoglądania się treści yy, filmowej, pornograficznej też, że orgazm powinien dojść natychmiast. Jak nie dochodzi, jeżeli my się wleczemy, długo to trwa, to jest coś z nami nie tak. Kochani, kobieta może dochodzić do szczytowania, dochodzić. Może miłość przed orgazmem e, może czasem e, trwać nawet godzinę. E, I, i to jest normalne. Po prostu dana kobieta tak będzie miała i koniec. I nie ma co się zadręczać. Szósty błąd, który popełniają kobiety w seksie, w łóżku, jest taki trochę szerszy. Nie dotyczy właściwie bezpośrednio łóżka, tylko w ogóle postawy wobec seksu. Więc wiele kobiet, nie wiadomo, czy to z powodu wychowania, czy to z powodu doświadczeń, czy to no, z czego to wynika. Natomiast są kobiety, które po prostu zakładają, że y, posiadanie potrzeb seksualnych, czy własne potrzeby seksualne są kompletnie nieistotne, irrelevantne, nikomu niepotrzebne. W ogóle posiadanie potrzeb seksualnych jest traktowane jako coś, co przystoi mężczyznom, a nie kobietom. Znowu ta księżniczka jest ponad to. Księżniczka może się obejść, księżniczce to nie jest potrzebne. Ewentualnie księżniczka od czasu do czasu wejdzie w relację i będzie uprawiać seks z partnerem po to, żeby on czuł się zadowolony, bo ona to właściwie może się bez seksu obyć. Więc drodzy Państwo, drogie Panie i drodzy Panowie, w tej kwestii sprawa jest bardzo indywidualna. Jedna kobieta będzie miała niższe potrzeby seksualne i będzie się mogła bez tego odbyć. Inna kobieta będzie miała wysokie potrzeby seksualne, średnie potrzeby seksualne. Zależy od naprawdę e, dziewczyny, od tego, jaka jest, jak się wychowała, kim jest. E, Zachęcam kobiety do nieblokowania swoich potrzeb. Nie powinniśmy sobie e, ograbiać się z tego popędu, jeżeli taki popęd odczuwamy. Oczywiście nie dotykam tutaj kwestii problemowych i kwestii związanych z leczeniem popędu, jeżeli ten popęd przeszkadza nam w życiu, jeżeli w wyniku tego popędu uprawiamy dużo seksu nieprzemyślanego, bez zabezpieczenia, niezdrowego, no to to jest inna sprawa. Ale generalnie popęd seksualny to jest coś, czym należy się cieszyć, doświadczać i traktować jako ważny element swojego ciała. Ostatnia rzecz, ostatni błąd, który księżniczki popełniają w łóżku, to jest uważanie, że ich ciało jest albo nazbyt, albo nie dość. E, za grube, nie dość ładne, e, za krzywe, e, nie dość szczupłe, e, za chude, zapiegowate, e, piersi są nie dość duże, biodra są nie dość bujne. Innymi słowy, kobiety zadręczają się tym, jak wyglądają i przez to blokują też swoją ekspresję seksualną, blokują możliwość nawiązania kontaktu i relacji seksualnej, bo uważają, że się do tego nie nadają, że muszą być jakieś wyjątkowo piękne, żeby mogły zasługiwać na seks i na dobre traktowanie. No więc, drogie panie, tak nie jest. Każdy znajdzie partnera, który doceni nas i nie musimy się przejmować, zwłaszcza w łóżku, tymi dodatkowymi kilogramami, czy celulitem, czy piegami. Oczywiście jeszcze w tym wszystkim jest coś, co jest bardzo przykre, związane z taką autocenzurą własnego ciała, to jest autocenzura dotycząca narządów płciowych. Kobiety nie ufają swoim narządom płciowym, nie ufają, że ich cipka, wagina, wulwa wygląda ładnie, estetycznie, że pachnie. Niestety wiąże się to później z, z tym cała masa problemów związanych z akceptacją własnego ciała, z akceptacją kobiecości. Wokalnicka ostatnio e, dużo mówi o miesiączce, o bólu miesiączkowym, który e, może e, nam, nas nie dobijać, jeśli po prostu siebie lubimy. Natomiast kobiety rzeczywiście nie uważają, żeby ich ciało było odpowiednie, żeby je pokazywać, żeby ich ciało było odpowiednie, żeby je głaskać. Najchętniej przeskoczyłyby ten moment. I oczywiście to jest fatalny błąd dla mężczyzny, z którym uprawiamy seks, który się w nas kocha, albo nas kocha, albo się podobamy mu. Nie jest to rzecz istotna, bo on widzi nas, jak wyglądamy i fakt, że się rozbierzemy później w łóżku, niewiele tutaj zmieni. Więc jeśli myślimy o tym, żeby nie iść do łóżka z partnerem, mężem, ukochanym, dlatego że nasze uda są za duże, albo pupa taka, albo ech, Bóg wie co jeszcze, Zastanówmy się nad tym, zróbmy ten krok do tyłu, jeśli chodzi o autocenzurowanie się i cieszmy się seksem, cieszmy się naszymi narządami płciowymi, cieszmy się tym, że każda cipka na świecie wygląda trochę inaczej, jest unikalna, jedyna, tylko nasza własna i jest doskonała taka, jaka jest. Czy jakieś jeszcze błędy kobiety popełniają? Z pewnością. Jest ich pewnie całe mnóstwo. Każdy mężczyzna, który spotkał na swojej drodze kobietę, będzie mógł powiedzieć, że jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto. Eee, druga rzecz, która jest pewna, to to, że nie chodzi mi o to, żeby rezygnować z bycia księżniczką. Bycie księżniczką jest bardzo potrzebne. Zwłaszcza jeśli mówimy o traktowaniu w związku. Mężczyzna powinien traktować nas z szacunkiem, nie pomiatać nami. My powinnyśmy mówić, e, czego pragniemy, jak pragniemy. Powinniśmy móc za siebie o sobie samostanowić. I to na pewno tutaj postawa księżniczki jest jak najbardziej na miejscu. Natomiast jeśli chodzi o seks, moi drodzy, to zamiast być księżniczką, lepiej być taką ogrzycą, Fioną, która wie, czego chce, wie, czego pragnie yy, i cieszy się tym, co ma, niezależnie od tego, yy, jak inni próbują ją cenzurować, albo jak ona sama próbowała się wcześniej cenzurować. Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie ten kanał, jak włączycie się do dyskusji, albo napiszecie do mnie wiadomość. Zapraszam. Subskrybujcie, oglądajcie, uczcie się i dajcie znać, czy może coś chcielibyście zobaczyć, jakiś film chcielibyście zobaczyć na kanale, to postaram się taki zrobić, jeżeli będę miała takie możliwości.